Hej, hej, witam was, moi drodzy, na kanale Okiem Alkoholika. Ja nazywam się Artur, wiem, że jestem alkoholikiem. Dzisiaj nagrywam oto z takiego miejsca, <laughs> jak zwykle z samochodu. Witam was, moi drodzy, bardzo serdecznie. Zanim przejdziemy do 24 godzin na dzisiaj, proszę o zostawienie łapki mi w górę, o zasubskrybowanie mojego kanału, jeśli jesteście nowi, do zapoznawania się z jego tematyką. Tak samo proszę tych ludzi, którzy już są na moim kanale, żeby też zapoznawali się z tym, co dodaję, bo dodaję shorty, dodaję filmy. Zapraszam was na live, uczestnictwa w live'ach, moi drodzy. Także zapraszam was do komentowania tego wszystkiego, co się dzieje. Jak wy to widzicie, jak wy do tego podchodzicie, co się dzieje, co ja robię, co dodaję. Więc tak bym bardzo was poprosił o to, żebyście to powiedzieli swoimi słowami, swoimi myślami, jak wy widzicie to, jak wy do tego podchodzicie. Będę bardzo z tego zadowolony. Bardzo chcę zresztą to słyszeć i widzieć to z waszej strony. Więc to tyle by było na temat. No co? Przechodzimy. 24 godziny na dzień 13 lutego. Myśl przewodnia A. Niekiedy powraca do nas pytanie, dlaczego już nigdy nie będę w stanie pić tak jak normalni ludzie? Wiemy, że powodem jest nasz alkoholizm. Ale dlaczego nań zachorowaliśmy? Otóż, kiedy piliśmy, w którymś momencie naszego życia przekroczyliśmy punkt krytyczny. Faza tolerancji wobec alkoholu przeszła w stan, w którym nie tolerujemy go w ogóle. Oznacza to, że wypiwszy w jakiejś chwili pierwszy kieliszek, prędzej czy później wpadamy w ciąg i upijamy się do nieprzytomności. Pytanie. Czy rozumiem, że jestem UCZULONY, w cudzysłowie, UCZULONY na alkohol, że picie bezpieczne, kulturalne, kontrolowane jest poza zasięgiem moich możliwości? Medytacja. Przyspieszone bicie serca, napięte mięśnie, ogromny wysiłek woli, mobilizacja zapasów wytrwałości, harta ducha i odwagi. Oto co dzieje się z biegaczami, gdy na horyzoncie zamajaczy przed nimi napis meta. Podobnie rzecz się ma z nami. Coraz bardziej zbliżamy się do punktu docelowego, duchowości. Zdobądźmy się więc na ostatni zryw. Najsmutniejszy jest los tych, którzy dzielnie się spisują, lecz u samego kresu pozwalają sobie na moment słabości czy nieuwagi, pozostając tym samym w tyle. Zapewne nigdy się nie dowiedzą, jak blisko byli celu i zwycięstwa. Modlitwa. Modlę się, abym wciąż wytężały siły i wytrwałości do końca biegu. Modlę się, abym nie zaprzepaścił dotychczasowego wysiłku chwilą słabości czy nieuwagi na ostatnich metrach.
Przeczytam jeszcze raz wstęp. Niekiedy powraca do nas pytanie, dlaczego już nigdy nie będę w stanie pić tak jak normalni ludzie. Wiemy, że powodem jest nasz alkoholizm, a dlaczego nań zachorowaliśmy? Otóż, kiedy piliśmy, w którymś momencie naszego życia przekroczyliśmy punkt krytyczny. Faza tolerancji wobec alkoholu przeszła w stan, w który nie tolerujemy go w ogóle. Oznacza to, że wypiwszy w jakiejś chwili pierwszy kieliszek, prędzej czy później wpadamy w ciąg i upijamy się do nieprzytomności. Pytanie, czy rozumiem, że jestem UCZULONY na alkoholizm i picie bezpieczne, kulturalne, kontrolowane jest poza zasięgiem moich możliwości? Moi drodzy, mam na imię Artur, wiem, że jestem alkoholikiem. Czy rozumiem, że jestem UCZULONY na alkohol? Ja rozumiem, że ten alkohol nie jest mi potrzebny już do niczego w moim życiu. Ja, jako alkoholik, który uświadomił sobie to i ma to po prostu tak, może to powiem w ten sposób, mam to na swoich ustach i niosę to na swoich ustach ze swoim rozumowaniem, ze swoimi myślami, ze swoimi czynami, że on mi do życia nie jest potrzebny. Bo do czego może mi ten alkohol być teraz potrzebny? Leczyć smutki? Leczyć smutki mogę przy rodzinie, przy swoich pieskach, przy przyjaciołach, na meetingach. Dzielić się radością? Świętować? Pewnie, że mogę świętować. Zrobić dobre ciasto, fajną kawę, zrobić dobry obiad, zaprosić przyjaciół, znajomych, rodzinę. Tak mogę świętować. Nie szukam już ratunku w alkoholu. Nie szukam pocieszenia w alkoholu. Nie chcę nawet myśli mieć, żeby pić kontrolowanie, żeby mi te myśli nawet przechodziły przez głowę. Nie potrzebuję ich w swojej głowie, w swoim trzeźwym życiu, w swoim rozumowaniu, w swoim myśleniu. Nie potrzebuję zamętu w mojej głowie, co by było gdyby. A nóż widelec może się udać. A może nie będzie aż tak źle? A może nie będzie aż tak tragicznie? Nie potrzebuję takiego czegoś w swojej głowie. Ja jestem pewny, jak to się skończy. Aczkolwiek nie mogę tylko jednego być pewny, czy przeżyję to. Tego nie mogę być pewny. Ja wiem, w jakim ja byłem w fazie końcowej tego mojego picia. Wiem, jak to wyglądało i wiem, ile mi brakowało, żeby po prostu zejść z tego świata, więc nie jestem pewny, czy teraz bym przeżył, czy jakbym ruszył, czy to nie wróci jeszcze z potrojoną, czy z poczworoną siłą. Nawet nie chcę tego rozmyślać. To mi jest niepotrzebne. Ale ku przestrodze innych. Nie róbcie tego, nie rozmyślajcie. Tak tutaj jest fajnie napisane. Już byliście przed samą metą.
Przed samym zakończeniem i startem w nowym, przed samym zakończeniem starego życia i zaczęciem nowego, zwycięstwem, fanfarami. Rzeczywiście tak ludzie nie piją 3-4 tygodnie, już dochodzą do siebie i właśnie wtedy to jest najważniejsze. Co ja zrobię ze swoim życiem? Czy gdzie pokieruję swoje pierwsze kroki po tak zwanym detoksie? Jak można to nazwać. Gdzie ja pokieruję wtedy swoje kroki? To jest tak fajne, tu się zastanowić, gdzie pokierujemy swoje kroki. Czy pokieruję do sklepu, czy pokieruję na meetingi, czy pokieruję je do terapeuty, czy do psychologa, czy do psychiatry. Gdzie ja je pokieruję? Po tym, gdy już moje ciało, ma wypłukany alkohol z siebie i mogę jakoś funkcjonować. Gdzie ja wtedy pokieruję swoje kroki? Funkcjonować. Czyli moje zachowanie, funkcjonowanie w tym całym znaczeniu to jest, nie jest myślenie, to jest po prostu, że ciało. Już nie trzęsie się tak, już nie muszę tego alkoholu wbić w siebie, no bo już jednak uparowało to ze mnie, tak? Jakoś przeżyłem ten okres na wyciszeniu, na uspokojeniu i no jest teraz ze mną dobrze. I teraz co ja zrobię wtedy? Gdzie ja pokieruję swoje kroki? To jest najważniejsze. To jest tak bardzo fajnie to napisane z tym jednym kieliszkiem. Ale dlaczego nam zachorowaliśmy? Otóż piliśmy w momencie... Otóż kiedy piliśmy w krytycznym punkcie naszego życia, przekroczyliśmy punkt krytyczny. Tak, to jest rzeczywiście to jest to. Nawet nie wiemy, kiedy ten punkt przekroczyliśmy. Ja sam nawet nie wiem, kiedy go przekroczyłem. I podejrzewam, że wielu, wielu innych osób też nie wie, kiedy ten punkt przekroczyło. Bo to jest dosłownie taka mała, cieniutka, niewidoczna linia, po prostu kreska. My nie wiem, nić, nie wiadomo, kiedy ją po prostu przechodzimy. W moim rozumowaniu tę nić przekroczyłem, kiedy zbyt często zacząłem sięgać po alkohol, kiedy zbyt regularnie zacząłem sięgać po alkohol, kiedy wydawało mi się, że alkohol jest lekarstwem na całe zło tego świata. Wtedy uświadomiłem sobie to, że to jest po prostu ten, może czy sobie uświadomiłem teraz, tak myślę, że to może był ten moment, nie wiem. To za dużo, uświadomiłem to za duże słowo. Kontrolowane picie jest poza moim zasięgiem. Ja to rozumiem, ja to wiem, że jest poza moim, bo mnie nauczyły meetingi, ludzie na meetingach, ich opowieści, ich przeżycia, to, co się w ich życiu wydarzyło. I ja jestem tego święcie przekonany, że alkoholik już nigdy do końca życia nie może ruszyć alkoholu. Choćby nie wiem, co się działo, choćby nie wiem, jakie było szczęście, choćby nie wiadomo, jaki był smutek, jaka roztargia, nie może ruszyć alkoholu. Musimy to sobie uświadomić, moi drodzy. Już nie ma kontrolowanego picia. Z alkoholem zerwaliśmy dosłownie Kategorycznie skończyliśmy po prostu z alkoholem. Uświadommy to sobie. Nie ma powrotu do kontrolowanego picia, nie ma powrotu w ogóle do picia. Jak zaczniemy pić i zaczniemy powoli gdzieś tam sobie łykać i twierdzić, że jakoś to jest okej, to prędzej czy później spotkamy się z tego złymi skutkami. Bo picie nie będzie nigdy już miało dla nas dobrych skutków. Także pozdrawiam Was, trzymajcie się, pamiętajcie o łapkach w górę, pamiętajcie o tym, żeby zasubskrybować mój kanał, jeśli jesteście nowi. I co? Do zobaczenia, do kolejnego. Trzymajcie się.